Przypowieść o rybaku, którego dusza stanęła twarzą w twarz z Bogiem. Pewien rybak, który jak co dzień wyruszył na połowy z kompanami, miał wypadek. Wysokie fale wyrzuciły go za burtę i zaczął tonąć. Zanim został wyciągnięty z wody i przywrócony do życia, dusza opuściła jego ciało, a on doznał czegoś, co zmieniło jego życie na zawsze. Po powrocie do domu zmienił się diametralnie. Był zawsze uśmiechnięty, pomagał każdemu, kto potrzebował wsparcia. Zaczął spędzać więcej czasu z żoną i dziećmi, a nawet oddawał część łowów dla bezdomnych. Pewnego dnia jego żona poprosiła, żeby powiedział jej, co się stało tego dnia, co sprawiło, że tak się zmienił. Tamtego dnia, kiedy moja dusza opuściła moje ciało, stanąłem twarzą w twarz z Bogiem. Nachylił się nade mną, objął ramieniem i powiedział: Dziś nie jesteś jeszcze gotów, żeby tu zostać, ale pozwól, że pokażę ci, jaka jest różnica pomiędzy niebem a piekłem. Oto piekło. Pstryknął palcami i ujrzałem przepiękne miejsce. Miejsce tak cudowne, że nie potrafię znaleźć słów, żeby je opisać. Plaża jak ze snu, z lazurowym morzem, a pośrodku niej stał stół, tak długi, że wydawałoby się łączyć z horyzontem. Stół zasłany był wszelkimi potrawami, pełen wszelkich łakoci, owoców, słodyczy, mięsa i ryb, wszystkim, czego dusza może zapragnąć. Ale nikt nic nie jadł. Przy stole siedziały wychudzone szare postacie, płaczące, patrząc na jedzenie. Każdy z nich wypełniał pusty talerz swoimi łzami. Dlaczego oni nie jedzą? Zapytałem Boga. Czy ich karą jest to, że nie mogą? Nie, nie jestem okrutny. Są tylko dwie reguły. Jeżeli dotkną jedzenia, to ono zniknie. Druga to, że każdy widelec ma dwa metry długości. A teraz pozwól, że pokażę ci niebo. Bóg znów pstryknął palcami, a ku mojemu wielkiemu zdziwieniu zobaczyłem ten sam obraz, ten sam cudowny widok, ten sam stół zastawiony suto po sam horyzont. Dokładnie tak, jak widziałem go w piekle. Z jedną różnicą. Wszyscy przy stole wyglądali szczęśliwi, uśmiechnięci, cieszyli się swoim towarzystwem. Każdy wyglądał zdrowo i nakarmiony. Nie rozumiem, powiedziałem do Boga. Choć niebo i piekło wygląda tak samo, to jest inne. Czy obowiązuje w nim inna reguła? Nie, odpowiedział. Wszystko, co dotkniesz, zniknie z talerza, a każdy widelec ma dwa metry długości. I wtedy to do mnie dotarło. Dobre dusze w niebie karmiły się nawzajem.